Czy wiesz, że mikrocementowa podłoga może być jeszcze bardziej odporna i łatwiejsza w pielęgnacji? Tutaj u moich inwestorów nakładam powłokę ochronną lakieru z wosku polimerowego. Prosty zabieg, nie ma tutaj większej filozofii w aplikacji. Ważne jest, żeby rozprowadzać z jednej do drugiej strony. Wzdłużnie możemy sobie też narożniki wcześniej rozprowadzić. No i wosk polimerowy oczywiście polewamy, rozprowadzając zdecydowane ruchy, tak żeby nie narobić smug. Ogólnie powłoka jest tutaj w tym przypadku matowa, jako tymczasowa, za kilka miesięcy jakby zostanie zużyta. No i oczywiście znowu sobie możemy taką podłogę odświeżyć. Więc generalnie polecam ten zabieg. Jest to fajne, szybkie i skuteczne rozwiązanie w codziennej pielęgnacji mikrocementu. Podłoga ogólnie łatwiej się zmywa wszelkie zabrudzenia. Musimy też pamiętać, że taka podłoga z mikrocementu, która jest zawoskowana, ona troszeczkę szybciej się rysuje, no ale tutaj musimy sobie odpowiedzieć, jak chcemy, czy zostawiamy lakier, czy woskujemy.